Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Zet i witam was w pierwszym odcinku Minecrafta na modach. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie, Minecrafta na modach. Zawsze wam mówiłem, że nie, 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 ja Minecraft na modach, nie, nie, dlaczego ja mam Minecrafta na modach robić, ale no kurde, no po takich namówieniach i po takich właśnie słowach, jakie pisaliście w komentarzach, postanowiłem, że w końcu nagram dla was właśnie Minecraft na modach. Jak na razie mam tylko 14 modów, które będą mi tutaj no, ułatwiały albo przeszkadzały grę. Zaraz sami zresztą zobaczycie. Czekajcie, ja sobie też tylko jeszcze kapeczkę, muzyczkę ściszę gdzieś tak tutaj do 69, <laughs> jakby nie inaczej, no nie? No i oczywiście lecimy troszeczkę pobiegać po naszym świecie. Ogólnie zrespiłem się tutaj na jakiejś górce z drzewami, więc jest całkiem, całkiem ciekawie. I co, moi kochani, może wam opowiem o moich właśnie modach, jakie sobie wgrałem na ten serwer. Nie na serwer, tylko na ten świat. No to jest oczywiście Candy Craft, chyba tak to się nazywa. To jest nowy, nie biom, tylko nowy świat. Tak jak macie Nether, no nie? No to to jest nowy świat. A jak sami możecie się domyślić po nazwie, to jest Candy, tak? Czyli candy, czyli cukierkowy, więc może być całkiem, całkiem ciekawie. Wgrałem sobie mod też na moich, na sługów, nie jak to się dokładnie mówi, na służących po prostu, tak, ojejciu, jakbym tam wpadł, pewnie już by było po mnie. Wiesz co, muszę właśnie, jak mamy ten mod na służących, no to ja potrzebuję sobie tutaj właśnie, jak to się nazywa, potrzebuję tutaj troszeczkę levela zdobyć, więc zabijmy sobie tych kurczaków, tylko żebym ja sam nie spadł tam, dobra, ale mało te kurczaki dają expa. Dobra, muszę jeszcze tylko tego, dawaj kurczak expa. A, spadła kulka, dobra, nie chcę mi się po nią iść. Okej, tutaj widzę już żelazo pierwsze, więc podkopię się szybko pod to żelazo, moi drodzy. No i kurde, no jestem taki nakręcony do tej serii. Ja nie wiem, czy wy będziecie chcieli tą serię tak samo jak ja, ale naprawdę ja bardzo, bardzo bym chciał sobie właśnie w tego Minecrafta na modach pograć. Chyba tym kilofem się chyba nie da, no nie? O ile się nie mylę. No dobra, to w takim razie wykopię jeszcze troszeczkę tego. Zrobię szybko sobie kilof. Zrobię szybko sobie kilof. Kamienny, tak, kamienny i pójdziemy sobie wykopać jeszcze szybko to żelazo. No i to, tak, moi drodzy, pierwsze, jakie mamy tutaj cele? Pierwsze co, to musimy pójść na służących, tak, żeby sobie ich zdobyć jak najszybciej. Czyli oczywiście musimy troszeczkę się podekspić, bo służących możemy sobie zrobić od którego levela? Od 8, tak, od 8, więc musimy troszeczkę jednak tego levela nabić. To nie jest, o, węgiel, jak pięknie, <laughs> jak pięknie, jak nigdy nie lubię węgla kopać, tak teraz się naprawdę bardzo, bardzo ucieszę. Wiecie co, może nawet nie wiem, czy tutaj nie zamieszkamy i nie zrobimy sobie pierwszej nocy właśnie w tej jaskini, ponieważ, no wiadomo, no mam też moda na zwierzaki nocne, to znaczy nie wiem, jak ten mod się dokładnie nazywa, moi drodzy, ale chodzi o to, że są po prostu ciężej przeżyć w nocy i no naprawdę jest bardzo, bardzo ciężko. Co dalej, tak? Mamy candy bloki, czyli świat cukierkowy, to jest na pewno ważne, za niedługo do niego pójdziemy w którymś tam odcinku. Mamy też Mamy też statki, czyli na morzu będą nam się respiły statki. Co mamy dalej? Służących. No i teraz mamy bardzo, bardzo duży mod, moi drodzy. Ponieważ to jest Buildcraft, tak? Dobrze słyszycie, Buildcraft, czyli Buildcraft jeden, moim zdaniem najtrudniejszy mod do Minecrafta. Buildcraft, już wam mówię, co on daje. Powinniście wiedzieć, co on daje, bo jest bardzo, bardzo popularnym modem. No ale jeśli nie wiecie, to wam bardzo chętnie wytłumaczę, moi drodzy. W Buildcrafcie możecie po prostu, no, to jest coś takiego jak ulepszony redstone, o tak wam powiem. A wiadomo, redstone no też nie jest za łatwe, ale idzie go jakoś jeszcze ogarnąć, no nie? A wyobraźcie sobie, że w tym Buildcrafcie, którego ja zainstalowałem, o, dobra, i tak tutaj nie wejdę, o kurde, co ja zrobiłem, prawie bym spadł. W tym Buildcrafcie wyobraźcie sobie, że jest około, nie wiem, 5 razy ciężej wszystko ogarnąć, bo jest dużo, dużo więcej itemków i na przykład są maszyny, wiecie, taki dodatek właśnie typowy do redstone'a, moi drodzy, więc no może być dosyć, dosyć, dosyć ciężko to ogarnąć, ale ja się postaram to ogarnąć, żeby było już na serię. No i tak, pewnie teraz zapytacie, czy to będzie seria z Kasprem? Nie, moi drodzy, to nie będzie seria z Kasprem. I to nie dlatego, że ja tam Kaspra nie lubię, czy na przykład nie umiem stworzyć serwera na modach, ale tylko dlatego, że właśnie Kacper nie ma tak za dużo czasu ostatnio, no a ja też nie mogę, wiecie, zwlekać z tymi odcinkami i robić te odcinki co tydzień, jak wy lubicie te odcinki z Minecrafta, to dlaczego mam robić co tydzień? No i oczywiście zwykły Minecraft nadal będzie, nie myślę sobie, że nie będzie zwykłego Minecrafta, no ale po prostu będzie, ale z Kasprem nie będę, o, co jest z tą wodą? Zablokowała się czy co? Lol, patrzcie, jak to dziwnie wygląda, no dobra, nieważne, nie przejmujmy się wodą. No i tak jak wam mówiłem, no zwykły Minecraft cały czas będzie, ale nie będzie to Minecraft, a Minecraft na modach też będzie oczywiście. No i Minecraft na modach to będzie całkiem inna seria. No i oczywiście Kacper tutaj nie będzie z nami grał, no bo niestety Kacper teraz ma mało czasu, albo po prostu nie wiem, nie chce mu się, chociaż nie myślę, że Kacperowi się nie chce nagrywać zwykłego Minecrafta, ale po prostu nie ma czasu teraz za dużo, moi drodzy. No i jest, no i trochę taka lipa, no nie, jak ja mam na niego czekać tydzień czasu, żeby coś ze mną nagrał, no to trochę przesada, no nie, a wy czekacie na odcinek, więc ja o tym pamiętam. No i zwykły Minecraft będzie, ale Minecraft na modach będę grał tylko i wyłącznie sam. No wiecie, no też nie mogę czekać na Kaspra tyle czasu, a później no załóżmy nawet nie nagrać tego odcinka czy coś w tym stylu. No dobra, moi drodzy, tutaj potrzebujemy jeszcze troszeczkę. Dlaczego tu jest tak mało tych? Tak mało zwierzaków. No wiecie co? Teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Mam zainstalowanego moda na silniejsze tam potwory, typu na przykład jakiś creeper z trzema głowami, który rzuca creeperami malutkimi. Ale ja jestem hardcorem, tak? Nie no, żartuję, nie jestem, ale postaram się być i przełączam sobie na tryb trudny. Jesteś pewien, że chcesz zablokować poziom trudności tego świata? Będzie to poziom trudny i już nigdy nie będziesz mógł go zmienić. Tak.
No i jesteśmy, proszę państwa, na trudnym i ja nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem. No dobra, tam są jeszcze te. Właśnie, kolejna modyfikacja, o której chciałem wam powiedzieć, to jest bardzo, bardzo ułatwiająca grę modyfikacja. Mianowicie jest to backpack mod, czyli po prostu nosimy ze sobą tak jakby skrzynkę, no i to znaczy skrzynkę, no plecak mamy po prostu, i możemy właśnie w tym plecaku sobie nosić itemki, więc no naprawdę bardzo, bardzo przydatny mod, tym bardziej, że na przykład jak będziemy chodzili sobie na jakieś wyprawy czy coś takiego, no to zawsze nam brakowało miejsca, musieliśmy albo do skrzynek to zanosić, albo... Co ja jestem taki ślepak? Ja chcę grać na trudnym, jak ja krowy nie mogę trafić. No i właśnie, jak na przykład chodzimy na jakieś wyprawy, czy właśnie coś w tym stylu, no to zawsze, może nie zawsze, ale przeważnie nam brakuje miejsca w torbach, prawda? No, a tutaj jak już będziemy mieli ten mod backpack, no to naprawdę może być już sprawa ułatwiona i możemy sobie bardzo, bardzo przyjemnie kopać w kopalni, czy tam nie tylko w kopalni, bo na przykład na jakichś dłuższych wyprawach. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że jeżeli znacie się na modach, albo jeżeli chcecie, żeby jakiś mod tutaj był w tej serii, no to napiszcie mi w komentarzu jakąś nazwę moda, który byście chcieli zobaczyć w serii i dlaczego, bo to też jest ważne, napiszcie mi dlaczego. Kurde, już nie mam tego. Oj, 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 nie ma owcy. Nie ma tego, nie ma łóżka, a ja gram na hardzie. <laughs> No kurde, no co ja zrobiłem? Mogłem chociaż sobie na pierwszą noc zostawić łatwy tryb, a ja taki na jolo poszedłem. Nie wiem, czy mi się to opłaci, moi drodzy. No, dobra, zabiję sobie tego kurczaka. No i teraz może też zapytacie pewnie, jakie długościowo będą odcinki. No, wiecie co, nie myślałem jeszcze nad tym, jakie długościowe będą odcinki, ale myślę, że to będzie około w okolicach 20 do 30 minut. Ponieważ zwykły Minecraft to jest taki Minecraft... <coughs> Przepraszam bardzo, ale jestem jeszcze chory, ale muszę dla was nagrać ten odcinek, bo już dawno, nie no, niedawno, ale 2 dni nie było odcinka, ja chcę, żeby codziennie prawie były odcinki. Minecraft z Kasprem to jest taki Minecraft, gdzie się chillujemy po prostu. O, tam są dynie, widziałem, widziałem, idę tam szybko. Tylko muszę, nie wiem, co muszę sobie nockę jakąś szybko zrobić, bo jest lipa, bo nawet nie ma... O, ale krowa się tutaj, łeb! O, dobra. Muszę sobie szybko jakąś gdzieś się zakopać, bo już się ściemnia, ale tam są dynie, więc jest gitarka, gitarka. No i tak, moi drodzy, Minecraft z Kasprem, zwykły Minecraft z Kasprem, to jest taka seria chilloutowa, gdzie na przykład niektóre odcinki nawet trwają po półtorej godziny. Wiem, że to jest trochę przesada, moi drodzy, no ale muszę wam powiedzieć, że no to jest taki już specyficzny Minecraft, że po prostu tam z Kasprem już nawet nie liczymy czas. Kurde, już dwa creepery. Kurde, szlak by to trafił, co ja mam teraz zrobić? Tu. No może uciekajmy, uciekajmy. Pierwsza noc, nie będziemy się tutaj z nikim bić. Co jest? Czy tu creepery powybuchały? Ojejciu, ale poniszczone, naprawdę. Dobra, owce są, owce są, jest, uratowaliście mi życie. Mam nadzieję, że mnie tutaj żaden creeper nie zesnajpi, tak? No a ta seria będzie taka troszeczkę więcej montażu w tej serii będzie troszeczkę i będą też troszeczkę krótsze odcinki, żeby to były takie odcinki bardziej ogarnięte i bardziej takie, można by powiedzieć, no na wyższym poziomie troszeczkę niż na... Wow, ja się boję, ja gram na hardzie. Chodź tu, chodź tu, dobra. Nie, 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 nie. Ja się boję was, chłopaki.
Chłopaki. Dobra, wiecie, co musimy zrobić? Musimy sobie szybko zrobić łóżko. Moim zdaniem to jest najważniejsza rzecz. Ja się boję, bo spadaj, bo się kurczaku ciebie boję. Ja się tu każdego boję, moi drodzy. Po co ja sobie to ustawiłem w pierwszą noc? No dobra, nie mogę marudzić aż tak bardzo. No i co sobie teraz zrobię? Pierwsze co, to chciałbym na pewno sobie zrobić, chciałbym sobie na pewno zrobić łóżko. A i właśnie nad jednym modem się zastanawiam, moi drodzy. Napiszcie mi, co ty myślicie. Zastanawiam się nad... Boże, jak się wystraszyłem. Myślałem, że tam creeper chodzi. Zastanawiam się nad modem chyba More Creepers. <laughs> Myślałem, że to jest coś do mnie. Zastanawiam się nad modem Mo Creepers, czy jakoś tak się ten mod nazywał. I w tym modzie chodzi o to, że dodają nam wiele, wiele creeperów do gry, wiecie? I może być to bardzo, bardzo ciekawe. Zapewne będę się bardzo bał, ale czego się nie robi dla widzów. Jeżeli będziecie to chcieli, to napiszcie mi. Dobra, przespałem się, a wiecie co? Upieczemy sobie szybko mięsko. No... Tylko potrzebuję jeszcze jeden kamienia, ale to nie powinien być jakiś problem. Dobra, on już tam zdedał pięknie. O, nawet jeszcze mamy strzałki, tak? I bony. O, bon appetit. Jak to po francusku, smacznego. O nie! Jejku, przepraszam, że się tak wydarłem, ale się boję. Ja się boję tego Minecrafta. Dobra, mamy tutaj jeszcze żelazo, ale się cieszę. W ogóle zmieniłem sobie tekstur paka, moi drodzy, bo miałem Faithfula 64x64 z 2014, a teraz mam Faithfula z 2016, więc wszystko jest poprawione i wszystko jest dużo, dużo ładniejsze, moi drodzy. Ojejciu. Pozbierajmy sobie to, chociaż to nawet nam się nie przyda. Ile mamy skóry? 6 skóry. Wiecie co, jeszcze potrzebujemy dwie skóry i będziemy mogli sobie zrobić plecak, ale będę zadowolony. No dobra, tylko ciebie, świnko, jeszcze ubiję, bo potrzebuję mięska, sorki. Kiedyś zrobię farmę i cię nie będę zabijał. Nie no, będę zabijał, bo potrzebuję. Nie, dobra, moi drodzy, musimy pójść... Gdzie jest nasz stół rzemieślniczy? Gdzie ja go zostawiłem? No niestety go tu chyba nie ma. No dobra, nieważne. Zaraz sobie zrobimy nowy. I musimy sobie teraz zrobić jak najszybciej piecyk, aby sobie poprzepalać nasze skóry. Nie skóry, tylko mięska, przepraszam. Nasze mięska, aby wiecie, tutaj sobie szybko przepalić i się najeść, bo cały czas mi ten głód spada. No to jest troszeczkę głupia sprawa, co nie? Dobra, wezmę sobie tylko tak. A w ogóle zastanawiam się, czy na przykład na hardzie, czy nie spada. A mam wungiel, jak fajnie, że mam wungiel. Zastanawiam się w ogóle, czy na hardzie na przykład nie spada szybciej serduszka. Napiszcie mi, co o tym myślicie. Dobra, czekajcie, ja sobie badam jeszcze teren. Fajnie, o, tu jest żelazo. Jest, tak, jest żelazo, okej. Okej, jeszcze potrzebuję krówki, jednej krówki albo dwóch krówek, aby dostać skóry, żeby w końcu mieć ten plecak, bo sami widzicie, że już mi nie starcza w ekwipunku miejsca, więc za niedługo będę potrzebował jakiegoś plecaka. No dobra, dobra, zeskoczę sobie, kurde, już mam pół głodu, ale już spokojnie się najem. Pieczona baranina, okej.
Dobra, będę już chciałem co innego <laughs> powiedzieć. Dobra, moi drodzy, w którą stronę idziemy? Jaki jest plan? Taki jest plan, że może w tamtą stronę pójdziemy. Już jest ciemna? Nie, wydawało mi się. Dobra, taki jest plan, że w tamtą stronę pójdziemy. I już mamy, okej, już mamy całkiem spoko. Już zacznę tutaj sobie ścinać naszego workbencha, czyli stół rzemieślniczy. W ogóle nie wiem, dlaczego grałem na polskim, zawsze grałem na angielskim, ale przeinstalowywałem całego Minecrafta, bo żeby nie było lagów ani nic w tej serii z modami, bo wiadomo, jak są mody, no to troszeczkę bardziej się obciąża Minecrafta. No i o, jeszcze tylko to, bierzemy jeszcze piecyk ze sobą i lecimy w dalszą wyprawę w Minecrafcie na modach. I w ogóle gdzie chcecie, żebym się osiedlił? Bo teraz to wy wybieracie. Teraz po prostu to jest seria, to jest taka seria, <coughs> że tylko właśnie z wami ją tworzę. Kurde, ale jestem chory, masakra. Spadaj! O, ale prawie ja spadłem też. Okej, dobra, lecimy dalej. Już w ogóle prawie nie mam... Już w ogóle prawie nie mam głodu. Nie chcę teraz chodzić do jaskini, bo się boję, powiem wam szczerze. Jeszcze gram na tym trybie, to jest w ogóle już masakra. Jak będę miał zbroję i tam jakieś już lepsze EQ, no to już w ogóle nie będę się bał, więc to nie ma żadnego problemu. Tylko teraz się boję, bo nie chcę zdedać, wiadomo, bo już troszeczkę daleko doszedłem, a zapewne bym itemki stracił. Nawet jeszcze nie mam moda na Ray Minimapa. O, węgiel, dobra, będę tutaj miał już ten. Będę już miał chyba level 8, mam nadzieję bynajmniej taką. Nie mam w ogóle Ray Minimapa, więc Dead Point by mi się nie zapisał, więc nawet nie wiedziałbym, jak wrócić na tą właśnie tutaj, więc byłaby naprawdę bardzo, bardzo taka dosyć lipa. Okej, mamy węgielek, co jeszcze potrzebujemy? Jeszcze troszeczkę tego levelka. W ogóle nigdy nie... Strasznie jak ja nie lubię kopać węgla, moi drodzy, strasznie tego nie lubię. Wy też tak nie lubicie? Ale no teraz nie kopię tego węgla, żeby mieć węgiel, tylko po to, żeby mieć expo, tak? Bo expo też jest ważne. Dobra, wykopię jeszcze to. O, jeszcze tutaj wykopię i pójdziemy sobie zabić tą świnkę, która tam jest. A wiecie co, może ja sobie w ogóle mieczyk zrobię? No, to będzie dobry pomysł. Nie będę bił kilofem, bo po co, szkoda kilofa trafić. Dobra, zrobię sobie to. Mogłem sobie od razu żelazo jeszcze przepalić sobie, przepraszam. Mogłem sobie od razu żelazo przepalić, ale no nie wiem dlaczego tego nie zrobiłem. No dobra, już i tak się kilof kończy, ale to nieważne, to jest z kamienia, to też nie ma się czym przejmować bardzo. Coś tu jest? Ciekawego? A bo dobra, wiecie co, nie będę patrzył, co jest ciekawego, bo nie chcę chodzić jak na razie do jaskini. A znając mnie i tak bym poszedł. O, dobra, tam jest węgielek. Dobra, super. Będziemy mieli już chyba naszych sługów. Dobra, wiecie co, jak będę kopał węgielek, to od razu sobie jeszcze przepalę sobie żelazo, żeby się tutaj szybko robiło. A w tym samym czasie będę oczywiście sobie kopał nasz węgielek. No i założenia na tą serię są takie, żeby no po prostu świetnie się bawić, moi drodzy, świetnie się bawić, że na przykład wracacie sobie po szkole, ja też wracam po szkole, załóżmy siadam do nagrywania. Kurde, ale się wystraszyłem. Załóżmy siadam do nagrywania, no i mamy tutaj... Dobra, przepraszam, że troszeczkę tak zamuliłem teraz, ale się boję, bo tam nie wiem, co tam jest. O, dobra, tam jest żelazo, ale czy ja mam tam iść?
Tu, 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 tu. No jasne, że pójdę. No, tylko sobie szybko zrobię jeszcze, kilofek i tam lecimy. Już mamy ogólnie sługów, czyli słudz, nie wiem, jak to się mówi, służących, przepraszam. Zawsze się myli mi to słowo. Już mamy ogólnie służących, więc zaraz sobie ich zrobimy. No ale wiecie co, ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł robić służących, jak my nawet jeszcze nie mamy stałej oazy, tak? Bo wiadomo, że to też jest jakiś tam problem. Dobra, wezmę sobie jeszcze, to zrobię to szybciutko i wykopię sobie jeszcze szybko ten węgielek. Pójdę po tamto żelazo i spadamy gdzieś w dalszą miejscówkę, moi drodzy, żeby tutaj tak nie przedłużać. Wiecie co, ja tego węgla chyba nie będę zbierał do końca. No, nie chce mi się, bo zaraz noc zapadnie. U, tu, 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 tu. O, zombie, widzę cię. A nie, no pójdę na ciebie, sorki. Miałem w ogóle nie chodzić po jaskiniach, a już jestem w jaskini. Dobra, zombie, chodź tutaj. Dobra, nice. Okej, dobra, tutaj jeszcze jest troszeczkę, jeszcze jest troszeczkę tutaj żelaza. Dobra, mamy żelazo. Oświetlę sobie szybko to. Boże, jak ja się boję tutaj tych wszystkich stworzonych, które sobie tutaj latają. Ale dobra, muszę być... Kurde! Ty masz lepszy miecz ode mnie, co jest? Ziomek, bądź mężczyzną chyba, bądź mężczyzną, nie bój się niczego. Fajnie, gdyby ten mieczyk mi dropnął, no ale niestety, no. Jezu! Skąd wy wychodzicie? Skąd was aż tyle tutaj jest? Przecież tam nie byliście tam. Co jest z wami, chłopaki? Boże, Minecraft, nie strasz mnie, chłopaku, nie strasz. Ale Kuba, ty też musisz być... No znowu ktoś tu jest! No masakra jakaś. No dobra, kopiemy sobie jeszcze to, moi drodzy. No i powoli będziemy kończyć ten odcineczek, a tak jak mówiłem, że nie będą to odcinki, wiecie, takie mega, mega długie, takie godzinne, jak to było z Kasprem. Po prostu nie chcę was najzwyczajniej w świecie zanudzać, tak? Żeby to też nie była taka seria, że wy, załóżmy, przychodzicie sobie po szkole i mówicie, o kurde, znowu ten film, nie chce mi się oglądać, dam załóżmy lajka, ale nie będę oglądał, bo mi się nie chce. No to nie na tym ma rzecz polegać, na tym ma rzecz polegać, żebyście sobie spokojnie i żeby wam miło się oglądało te filmy, a nie żebyście oglądali na przykład z przymusu albo żebyście w ogóle nie oglądali. Więc te filmy będą tak bardziej montowane, bardziej będą ulepszane, tak graficznie itp. Będą wrzucane w jakości Full HD, żebyście też mieli super jakość do oglądania, no i żebyście po prostu mieli tutaj dobrą zabawę na filmikach. Dobra, czosnek wyrzucę, czosnek chyba się do niczego nie przydaje, o ile pamiętam. Ten czosnek w ogóle jest dodany niedawno jeszcze. O, tam jest pająk, ale nie chcę go. I co? Może pójdźmy sobie, poszukajmy jeszcze jakieś miejscówy. W ogóle zastanawiam się, gdzie ja mam mieszkać, wiecie, moi drodzy. O. Czy ja tu byłem? Nie. Chyba nie. Ja w ogóle nie wiem, czy ja idę w stronę spawnu, czy ja idę... A nie, tu jest mój workbench, tak? Tu jest mój workbench stary, którego szukałem, rzecz jasna. No to pójdziemy sobie w tamtą stronę i jeszcze jak będzie gdzieś tak noc, zakopiemy się w jakiejś jaskini, moi drodzy, i sobie pójdziemy, i już będę kończył odcineczek, aby też nie przedłużać za bardzo. No dobra, ale bardzo się cieszę z dyń, bo dynie są bardzo, bardzo przydatne. Ja potrzebowałbym znaleźć jakieś te... Potrzebowałbym... Zombie, słyszycie? Potrzebowałbym znaleźć jakieś skórę, aby...
Aby jak to się nazywa, aby sobie zrobić w końcu ten plecak i mieć więcej miejsca. No ale niestety coś nie widzę tej skóry, moi drodzy. Wiecie co? Dobry plan, napiję się. Napiję się, w ogóle patrzcie, jaki mam kubek z Fineasza i Ferba. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Z Fineasza i Ferba kubek, widzicie? <laughs> To fajny ten kubek, lubię go strasznie. To była moja w ogóle ulubiona bajka z dzieciństwa. Serio, polecam wam. Uwielbiałem tą bajkę cały czas. Jak pamiętam, jak Phineas i Ferb leciał, to jak ja się cieszyłem wtedy. Dobra, gdzie jest jeszcze jedna ta? Gdzie jest jeszcze jedna skóra? Tu. No nie ma tej skóry jeszcze jednej, ale nam dużo serduszek to traci. Masakra jakaś, co nie? Strasznie dużo to serduszek traci. Masakra. Dobra, tutaj chyba... O, jest i krówka, jest i krówka, yeah! Będziemy mieli plecak, moi drodzy. I co teraz? Teraz się najedzmy trochę. Ile to nam doda? Mamy 3 i teraz mamy 3. Ok, czyli to 3 dodaje. Nieźle, ale też nie mogłoby być oczywiście, że lepiej. Dobra, krówko, krówko, krówko. Nie uciekaj i sobie zrobimy oczywiście jak najszybciej plecak, aby mieć dużo miejsca na nasze oczywiście itemki. Dobra, już mamy plecak, tak? Backpack, ok, mamy plecaczek, tutaj sobie go kładę. Jeszcze szybko to skopię ten crafting table i lecimy sobie oczywiście, no, oczywiście sobie dalej lecimy, tylko tutaj ta krowa, jak mnie te krowy wkurzają, wiecie? Dobra, schowajmy sobie może teraz niepotrzebne itemki do plecaka, które chcielibyśmy, aby przetrwały, może to. No, niech te itemki, a to jest akurat potrzebne, niech te itemki sobie tutaj leżą. Jeszcze brakuje tego, żeby w tym plecaku jeszcze się przepalało nam. <coughs> No widzicie, jak ja jestem chory? No jestem chory, naprawdę, nie, jestem chory trochę. No ale trudno, no trudno, czegoś nie robi dla widzów, moi drodzy. No okej, muszę wam powiedzieć, że może już powinniśmy się gdzieś tutaj osiedlić i na drugi dzień sobie wrócić. Ogólnie w następnym odcinku przeczytam wasze 2 albo 3 komentarze, więc piszcie tych komentarzy dużo, akurat może zostaniecie wylosowani i pozdrowieni na odcinku, bo każdy, kto napisze jakiś tam, wiecie, komentarz sensowny, nie typu, że nie wiem, lubię sikać, czy coś takiego głupiego, no, tylko naprawdę musi być to komentarz sensowny, żeby wiadomo też nie było siary na odcinku, tak? Żeby też nie było siary na odcinku. No dobra, tutaj jest fajne są tereny, ja lubię takie tereny, nie lubię naprawdę terenów bagiennych. Mam plan, moi drodzy, wyruszymy w daleką podróż przez ocean. Tak, tędy przez ocean, tylko ja się boję, żeby mnie żaden ten potwór morski nie dopadł, bo tam wiecie, że w Minecrafcie teraz są potwory morskie. No niestety, niestety, ale są. No, dobra, wiecie co, ja się tutaj jeszcze zakopię. Gdzie ja się mogę tutaj zakopać? Może w tym miejscu, może w tym. No i zakopię się i po prostu będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. Gdzie jest jeszcze jakaś moja pochodnia? Dobra, tu jest moja pochodnia. Najsik, najsik, najsik. No i jak na razie udało nam się przeżyć tą noc. Jestem bardzo, bardzo zadowolony. Chociaż to też nie jest nic wielkiego, co nie, przeżyć noc, ale no i tak jestem z siebie w miarę zadowolony. Mam nadzieję, że wy też jesteście ze mnie. Ja jeszcze tutaj się tylko zabuduję. Pyk.
Pyk, wezmę sobie jeszcze łóżeczko pięknie. Położę się spać. I co? Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał z Minecrafta na modach, bo to jest oczywiście Minecraft na modach. Jeszcze tych modów za bardzo nie widać, bo to są takie mody, które dopiero później będą się rozwijać. Jak na razie to jest taka, można powiedzieć, przygoda na singlu, a dopiero gdzieś tak od trzeciego, czwartego odcinka zaczną się naprawdę epickie przygody na modach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, możecie udostępnić, możecie powiedzieć kolegom, możecie dać lajka, komentarz, co tam chcecie. Wy wiecie, co macie robić, jeżeli wam się film spodobał. Do następnego odcinka. No i cześć, moi drodzy.